Witam <clears throat> wszystkich. Dzisiaj chciałbym zadać takie pytanie. Dlaczego pracodawcy z dziedziny automatyki przemysłowej wolą zatrudniać ludzi z wyższym wykształceniem niż techników, informatyków, niż innych ludzi po zawodach technicznych? Rozumiem, dobrze, technik, automatyk powinien znać się też na elektryce, mieć uprawnienia elektryczne, te podstawowe, czyli do eksploatacji instalacji elektrycznej i powinien też mieć uprawnienia do pomiarów instalacji elektrycznych. Dobrze, to jestem w stanie zrozumieć. Ale to samo może posiadać też technik informatyk. Też idzie na kursy sepowski, robi uprawnienia elektryczne, eksploatacyjne i dozorowe elektryczne. Dlaczego pracodawcy wolą zatrudniać ludzi po wyższym wykształceniu? Czy to jest podyktowane tylko tym, że inżynier jakiemuś biednemu innemu człowiekowi wskaże palcem, co ma robić, jak ma rozwiązać dany problem, czy technik, informatyk nie jest w stanie sam tego problemu rozwiązać? Technik informatyk ma większe doświadczenie praktyczne niż teoretyczne. Wiedza w jednym i w drugim przypadku jest taka sama. Jest tak samo dostępna dla ludzi i z wyższym wykształceniem, i z tym technicznym wykształceniem. Ja skończyłem technikum informatyczne i skończyłem technikum BHP. I mi się zaczyna to nie podobać, postępowanie pracodawców, że faworyzują ludzi z wyższym wykształceniem. Ja, robiąc swoje filmy i ucząc się jednocześnie, dalej brnąc w sterowniki przemysłowe, chcę pokazać, że technik informatyk też potrafi to samo robić, co człowiek z wyższym wykształceniem. Zaczyna mnie to naprawdę, zaczyna mnie to denerwować i to mocno denerwować. Dziękuję, miłego, spokojnego dnia.